Korzec maca na potencję i nie tylko. Działanie i zastosowanie korzenia maca. Korzec maca na potencję i nie tylko. Działanie i zastosowanie korzenia maca. Korzec maca to warzywo korzeniowe, którego właściwości i działanie od wieków doceniają Indianie peruwiaccy. Według nich korzec maki wykazuje właściwości przeciwosteoporozowe, pomagające w utrzymaniu zdrowych kości, a tak kreska e łagodzi dokuczliwe objawy menopauzy i miesiączki. Jednak najbardziej słynie z tego, kreska e poprawia sprawność seksualną kreska czyzn i kobiet, a tak kreska e zwiększa p bodno. Sprawdź, jakie jeszcze działanie ma korzec maca. Korzec maca Lepidium meyenii lub Lepidum peruvianum, to warzywo korzeniowe, którego właściwości i działanie jest wykorzystywane przez mieszkańców Peru od tysięcy lat. Tradycyjna medycyna peruwiacka zaleca stosowanie korzenia maki przede wszystkim na wzmocnienie. Jest tak kreska e sprawdzonym sposobem na złagodzenie dokuczliwych objawów towarzyszących miesiączce i menopauzie. Jednak największy zbaw korzec maki zyska jako rodek na potencji na p bodno. Tym samym zajmuje, po wilka korze, czy pocie puszystej przecinek czołowe miejsce wśród leczniczych rolin Peru. Korzec maca na potencji. Korzec maca zwiększa P D pepciowy U M kreska czyzn, nie W P bywajce jednak na poziom hormonów pepciowych we krwi, i ułatwia erekcji. Poza tym poprawia produkcję spermy oraz ruchliwo plemników. Tym samym wywiera pozytywny wpływ na P bodno. Obecnie w wielu krajach, tak kreska e Polsce, wysuszony korzec maki jest składnikiem niektórych suplementów diety na potencję. Inne nazwy korzenia maca to peruwiacki kreska e trzet, skarpinków lub naturalna Viagra. Jak wynika ze wstępnych badań, korzec maca W P bywa na utrzymanie właściwej sprawności seksualnej między innymi dzięki temu, kreska E jest bogatym źródłem białka.
Dostarcza on organizmowi prawie wszystkie niezbędne aminokwasy, w tym arginin. A M kreska czyzni aktywni seksualnie wymagają odpowiednio zwiększonej poda kreska Y białka, a szczególnie argininy, która stanowi główny S K badnik, osiemdziesiąt procent, białka płynu nasiennego. Poza tym arginina odpowiada między innymi za dopływ krwi do emskich i kreska eckich organów płciowych i mokreska e podnosi ruchliwo i liczb plemników, przyczyniając się do zwalczania problemów bezpłodności. Nale kreska Y jednak zaznaczy, kreska E dotychczasowe badania nie wskazują jednoznacznie, kreska E maca jest afrodyzjakiem. Poprawa funkcji seksualnych B M O kreska E jest związana z polepszeniem ogólnego stanu zdrowia, wynikającym z przyjmowania tego surowca. Korzeń maca, wartości od kreska ywcze korzeń maki dostarcza organizmowi prawie wszystkie niezbędne aminokwasy, w sumie zawiera ich osiemnaście. Co ciekawe, profil tych aminokwasów jest bardzo podobny do fasoli przecinek soi i soczewicy. Korzeń maka zawiera około siedemdziesiąt procent węglowodanów ogółem, w tym dwadzieścia procent błonnika pokarmowego. Sproszkowany korzeń maka S K bada się z tłuszczu w około cztery procent zawarto nienasyconych kwasów tłuszczowych wynosi a kreska siedemdziesiąt przecinek siedem procent, a nasyconych dwadzieścia trzy przecinek dziewięć procent. Zawarto tych pierwszych i ich stosunek W Z G L D nasyconych jest bardzo korzystne dla zdrowia. Ponadto korzeń maca zawiera zestaw witamin, takich jak A, B jeden, B dwa, B sześć, C i E, oraz S K badników mineralnych, wapń przecinek kreska elazo przecinek miedź, cynk, mangan, potas i sód. Rudbo dwukropek Lutomski J. Maca kreska ywno energetyzujca czy lek, Post Fitoterapii dwa tysiące jeden, numer dwa do trzy. Korzeń maca mokreska e pomóc złagodzi objawy miesiczki i menopauzy. Korzeń maca jest uznawany przez mieszkańców Peru za sprawdzony sposób na złagodzenie dokuczliwych objawów, które pojawiają się w trakcie miesiczki oraz menopauzy.
Od lat stosuj go w leczeniu zaburzeń hormonalnych, nieregularnych menstruacji, aby zapobiec dokuczliwym objawom klimakterium, głównie uderzeniom gorca, suchoci pochwy i utracie energii. Badania potwierdzaj, kreska e korzeń maca, który nie zawiera fitohormonów, rzeczywiście mokreska e by skutecznie stosowany w łagodzeniu dolegliwości związanych z okresem miesiączkowania, jak również kreska w terapii związanej z menopauz. Korzeń maca mokreska e zapobiec osteoporozie. Korzeń maca mokreska e zapobiec tak kreska e innej dolegliwości, która pojawia się u kobiet w okresie menopauzy osteoporozie. Sugeruj to badania przeprowadzone na samicach szczurów po owariektomii, usunięciu jajników. Korzeń maca mokreska nakupi w formie proszku, cena około czterdzieści Z B za sto pięćdziesiąt gramów, lub tabletek, cena za sto dwadzieścia sztuk. osiemdziesiąt Z B, C Z zbadanych gryzoni otrzymywa bawyci G etanolowy z korzeni maki w dawce dwieście czterdzieści miligramów na kilogram drog doustny przez dwadzieścia osiem tygodni. Grup kontrolny stanowi by samice szczurów po owariektomii, które nie otrzymywały wycigu, a tak kreska e gryzonie nie poddane zabiegowi usunięcia jajników. Okazało się, kreska e podawanie korzenia maki powoduje wyraźny przyrost masy kostnej, przywraca normalny struktur koci i zwiększa zawartość wapnia w tkance kostnej. Na tej podstawie mokreska na przyj, kreska e podawanie du kreska ich dawek maki przez odpowiednio długi czas kobietom w okresie pomenopauzalnym, pozwala na całkowite zabezpieczenie przed usuwaniem estrogenów z organizmu i utrzymanie gęstości mineralnej koci. To ci się przyda. Korzeń maca znalazł psi w wykazie Organizacja do Spraw Żywności i Rolnictwa F A O jako rodek rozwiązujący problemy od kreska F C. Korzeń maca jest uwa kreska any za super kreska ywno superfood, czyli kreska ywno, która w swoim eskabadzie zawiera wyjątkowo cenne dla organizmu C Z bo wieka S K badniki. Podobno M K pozyskiwana z korzenia maki znalazła zastosowanie w NASA. Masi ona znajdowa na licie kreska żywności dla kosmonautów.
To ci się przyda korzeń maca zastosowanie w kuchni mieszkańcy Peru. Zaparzaj ususzony korzeń mlekiem lub wod dla osi gnicia aromatycznej papki. Poza tym z wysuszonego korzenia wytwarzaj M K, który potem stosuj do przygotowywania codziennych potraw i wypieków. Z korzenia maca mokreska na równie kreska przyżdzi popularny, esbotki, aromatyczny, sfermentowany napój o nazwie maca chicha, który jest C Z sto mieszany z mocnym alkoholem dla przyrządzenia koktajl de maca.